Witam wszystkich. Dzisiaj będzie unboxing niemieckiej edycji kolekcjonerskiej gry Drakensang The Dark Eye. Jest to pierwsza część gry na pecety. Tu mam taki piękny box wzorowany na skórę smoka. Moim zdaniem kozacko im się to udało. Tu mamy jeszcze grzbiet z napisem Drakensang, Drakensang, jak tam kto woli. No i tu mamy, właśnie widzimy, że to jest w formie takiej jakby księgi. I tak otwieramy. Tu mamy zawartość. To może na koniec. Tu mamy certyfikat, bo to jest edycja numerowana z dziesięciu tysięcy sztuk. Ta jest numerem trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć. No i tu mamy zawartość. Oryginalna gra, ekskluzywny, aha, figurka, yy, soundtrack na płycie, yy, jak to się mówi na to? Książka elektroniczna, no, e-book i książka do The Dark Eye, do Schwarze Auge, do jakiejś nie platform, nie platformówki, tylko planszówki, czy formatu, no, R P G. No i mapa. No i tu mam właśnie płytę z tym e-bookiem. Tak wygląda płytka. Następnie mamy plakacik. Plakat i tu mamy zarazem drzewko rozwoju, umiejętności swojego bohatera. Wszystko niestety po niemiecku, także nie bardzo się dowiemy, o co kaman. No i tu mamy plakat z gry. Papier sztywny. Nawet bardzo. Następnie mamy soundtrack. No tu dwadzieścia pięć utworów na płycie. Tak wygląda płytka. Dalej mamy D V D z grą, D V D box, płytka, no i grubaśna instrukcja po niemiecku. Papier cienki, ale śliski, bardzo dobrej jakości.
Dalej mamy jakże wielgachną ołowianą figurkę jakiegoś gościa. Tu coś napisane. Aha, już dwa tysiące chyba sześć rok i tyle R M I. Tyle się dowiedzieliśmy. Mieczyk mu się już trochę gdzieś skrzywił. No i ostatni element, czyli mapka. Co ciekawe, mapa jest wykonana na, albo na skórze, albo przynajmniej na jakimś materiale skóropodobnym. Przynajmniej tak cuchnie. No i tu jest mapa Aventurii. Fajnie wykonana. Jakaś super kolorowa nie jest, to cienie brązu. Trochę zieleni. No ale fajny gadżet. No i tak ten tył wygląda. No i tak. To by było na tyle w tym unboxingu. Na temat gry się nie wypowiem, bo w nią nie grałem, aczkolwiek trochę zagrałem, ale gdzieś mi coś nie podeszła. Edycja no, w Niemczech jest dość rzadka, w Polsce to już w ogóle. Także mi się udało ją dostać to w cenie pff, śmiesznej jak dla mnie. No i to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, zapraszam na kolejny materiał. No i cześć.